Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, subskrypcja, dzwonek, like, opis, ankieta, czasami. I zapraszam do filmu. Cześć tutaj tej no i wpadłem na pomysł, że sobie na specjal 30 subów wiem, że to dosyć mało to sobie pośpiewam na Ta taczankę. Wstałem o czwartej coś takiego. I potem jeszcze spałem pół godziny. Tylko, żeby po to, żeby o pierwszej nie budzić innych. A jak teraz to nic, nic, z większego nie stanie. Bo jeszcze sobie pospali. Dobre. Dobre, zaczynajmy, bo, bo już mi czyj mózg, bo się. Tak to będzie przynajmniej śmiesznie Ты на той дороге, где сверз року ухаби, идёшь от облаку гунца, ко мне и всё це передний. Издалё тас парало так по теби глубоко стал. Что страшиться, спромода? Ulbe jibadai, ekta chanka rasta chanka, nasha ghoti sikher sa. Dilosaiya chanka shechhe chire krisa. Ekta chanka rasta chanka, nasha ghoti sikher sa. Ej za boka liza domu, psia sam z ból do zaznaczonej, za garej za pijony, Polem, mnie ci mam zajęć. I znaję stację uberdziwa, zielonych wodach, i wartek odnia. Tech ta czanka, nasza, godność i Ukraińska ja dacianka, sieci, kiedy kolesał. Jak dacianka, z nasza, duża, Ukraińska ja bacianka, sieci, kiedy kolesał. Odzie mnie go kocił, taki sam, jak

Pule mi dacianka da cianka, E, kolesa. Ech, ta cianka, pal, cianka, nasza, górny, sygryzal. Pule mi da se kolesa. Dziękuję wam za obejrzenie tego jakże wspaniałego filmu z okazji. 30 subów na moim kanale dokładnie 36 chyba tak tak ja czy tak 36 no i widzimy się w innych filmach ja byłem cena który zaśpiewał taczek.